No i siemanko, z tej strony dzisiaj witam was na moim kanale, a dziś sobie gramy w GTA, będziemy sobie tuningować kolejne auto. No i dzisiaj sobie pobiegamy już w takim <laughs> stroju sobie nawiązującym do kanału, czyli <laughs> śmieciowy Karo, to śmieciowy strój. Dobra, sobie dzisiaj tuningujemy tą BMK, czyli... O, ale to nie skręca. Cyper, tak? Jakoś tak to się wabi. No nie powiem, dosyć ciekawe autko. Zobaczymy, czy będzie też tak samo ciekawe po tuningu. No. Ale no nie powiem, jeździ się nim dosyć przyjemnie tym podstawowym. Auto oczywiście zgarniam sobie za darmo z podiumu, tak, jak było na podium. Zrobiłem to sobie w ostatnie <laughs> kilka godzin przed tym. Więc zrobiłem to w środę wieczorem. To w sumie co to tam było? Wygrać 5 wyścigów na pierwszym miejscu i tyle. I mamy auto. Więc fajnie. Przynajmniej ten chyba około miliona zaoszczędzony. <laughs> Mam 2,5. Nieco ponad. A kurde. Nie na tą drogę zjechałem. Dobra. A tu mogę zjechać. Ale no nie powiem, autem się dosyć przyjemnie, jak ono w ogóle w środku wygląda. No jest ciemno, gówno widać. Ale no nie jest źle, no, typowa BMK, taka trochę nowsza. Oczywiście jedziemy do na zlot samochodowy. Bo szczerze, no fajnie by było sobie nabijać też troszkę punktów reputacji tam. Więc też między innymi tam jadę, bo w sumie mam zamiar wbić 100 chyba 29 level, żeby sobie zrobić kilka aut fajnie. Ale no wpierw trzeba ten level wbić, a żeby ten level wbić, to trzeba jednak ten level nabijać, tak? A że nie gram zbyt często, no to to jest powiedzmy jedyny sposób. No mamy 53, gdzie mam 53 level. Modyfikuj G. No i dobra. Dobra, pancerz, hamulce, nie ruszamy. Zderzak. Na razie robimy go wizualnie. A, są takie jakieś drobne lotki. Tutaj, o, coś takiego bym sobie chętnie zamontował. To już może niekoniecznie. O, albo coś takiego, bo pasuje sobie też stylistycznie do całego zderzaka. No właśnie. Tylko teraz, kolor podstawowy, kolor dodatkowy, czy Bez kolorów. Dobra, to jeszcze zobaczymy. Tylni zderzak. A to nam dochodzi w kolorze albo więcej. Okej, no myślę, że ten raczej, gdzie jest więcej, zamontujemy nad osłony, nad coli. Aha, czyli po prostu nakładki dodatkowe. On faktycznie tam się poszerza o kilka centymetrów. Tylko to mi się tutaj tak z przodu troszkę to nie podoba. No ale dobra, zobaczymy jeszcze efekt końcowy. A, nie nacisnąłem. A, tutaj możemy sobie dołożyć coś takiego. No okej, dobra, to się zobaczy jeszcze. Silnik, wydech. Okej, dosyć ciekawe wydechy, nie powiem. Grille. Czy będzie nawiązanie do jakichś tych nowych nerek w BMK-ach? Jest, chyba to. No ale zobaczymy, no grille też są ciekawe, no powiem tak, no, można tą BMK strasznie normalnie zrobić. Albo wciul taką dokokszoną. Reflektory, no to wiadomo, tylko kolorki reflektorów, maska. No okej, są ciekawe. Klakson wnętrz, dobra, nie wnętrza nie chcę, światła, oznaczenia. Białe pasy, no spoko, ale przejdźmy do samego początku. To jest tego bez oznaczenia, białe pasy na środku, czarne pasy tutaj teraz z boku z napisem, takie przerywane, spoko. To co mamy, tylko tyle, że czerwone, białe. I teraz, że tak powiem, reklamodawcy, tak, sponsorzy. No, ciekawie, ciekawie. No i jest to. Demon prędkości, negatyw. Jeśli ktoś kojarzy, a zapewne większość z was kojarzy, to jest nawiązanie do Need for Speed Most Wanted z 2005 roku i do BMki, którą mamy na samym początku i którą na samym końcu gry zdobywamy. No nie powiem, to ciekawe nawiązanie jest. Tylko jak tutaj jest napisane, że to negatyw, czyli te kolorki są na odwrót. Dlatego tego nie chcę. Myślę sobie może nawet bardziej zrobić taką zwykłą, klasyczną BM-kę.
Która, wiecie, jakoś mega się nie będzie rzucać w oczy, a nic takiego i tyle. Bez żadnych naklejek, bez niczego. Kurde, znowu to nacisnąłem. Lusterka. Tablica, no dobra, tablicę sobie już na start zmienię, bo to musi być. Nakierowanie, dach. Aha, to z tyłu, okej. A to są takie rzeczy, tak? To jest wypukłe. Tak, to są po prostu takie dodatkowe rekinki. To jest już wklęsłe. No okej, coś się pomyśli. Progi. Kurde, naprawdę, ta BMK ma strasznie dużo modyfikacji. Ja sam nie wiem, co wybrać. Spoiler. Zobaczmy spoilerki. Taka jakaś mała ta w kolorze. Karbonowa, taka dokładka. Większa. No i zaczynają się skrzydła. Skrzydło GT. Dobra. Pasy przeciwsłoneczne. No to zobaczcie później. Zawieszenie, później skrzynia biegów, turbo, wloty. Aha. Okej. Koła, szyby. Dobra. To ja już mniej więcej wiem, jak ja tą BMK chcę zrobić. To lecimy. Zderzaki przedni. Tylko tam pytanie, czy ja chcę kolor dodatkowy, czy nie chcę. Ja ją w sumie zrobię całą czarną. To jest to, że ona będzie cała czarna. To robimy ją po prostu tutaj. To niech będzie karbon. Te wszystkie jakieś dodatkowe elementy mogą być w karbonie. Tylny zderzak. To sobie mógłbym dać kolorek, żeby coś na tym wyróżniało. Nadwozie, osłony nadkoli. Czy ja chcę jakieś takie poszerzenia? Nie, nie chcę. Tylny dyfuzor. Dobra, tutaj chodzą z boku takie kaczki, tak. Tutaj dochodzi coś takiego. To nie, no to damy sobie po prostu. Ale tego nie będę montował. Silnik, wydech.
Wydech sobie mogę dać w sumie ten karbonowy. Niech będzie grille. Tego karbonowego grilla na pewno nie chcę. Jak już to mógłby być ten, albo w sumie w drugim kolorze. I dać go tutaj na chrom, tylko kurde, to jest karbon, ja właśnie nie chcę karbonu. Dobra, weźmiemy to. Reflektory, maska. Teraz jakaś taka maska, która zbytnio się nie rzucałaby w oczy. To mogłaby być w sumie nawet ta. Też jakoś tak. Albo nawet w sumie to by mogło być. Dobra, zaczepów nie chcę, klakson, wnętrze później, światła, oznaczenia, lusterka. Gdybym mógł się do tego przybliżyć. Dobra, niech będą te karbonowe lusterka. Lakierowanie, kolor podstawowy, metaliczny. W tym ładnie wygląda, nie powiem nie. Ale dobra, ja już mam zamysł tą BMK. Czerń węglowa, czerń nie, dobra, czerń. Kolor dodatkowy, matowy, niech będzie czerń. Kolor wykończeń. A dobra, to zaraz jeszcze zobaczymy. Dach. No to na dachu zostawię. Co najwyżej tylko to bym mógł zmienić na to. Progi. Myślę, że ten próg był spoko. Spoiler, to małą dokładkę bym wziął. Coś tego typu. Pas przeciwsłoneczne. W kolorze by mógł być. Zawieszenie dajemy w dół. Reszta za chwilę. Wloty. Wloty niech tutaj będą karbonowe, niech pasują sobie do reszty. I koła. Rodzaj kół. Zobaczmy te tory. Czy są tu jakieś ciekawe? No nie powiem, są dosyć ciekawe koła. Można coś tutaj wybrać.
Myślę chyba nad tymi. Albo w sumie może bardziej nad tymi nawet. A, biorę te. Czerń. Czy chcę jakiś projekt na nich? Nie, nie chcę. Ulepszenia kuloodporne, dym. Dajmy czarny. I szyby oczywiście maksymalnie przyciemnione. A i nie skończyłem. Dobra, czyli sam tuning wizualny, są jeszcze wnętrze. Gdzie jest wnętrze? Wnętrze. Kierownica. Czy ja bym chciał zmieniać kierownicę? Nie, kierownicy bym nie chciał zmieniać. Deska rozdzielcza? Nie, też nie chcę zmieniać. Wskaźniki. To by mogło się sprzedać. Drzwi. Drzwi nie chcę zmieniać. Rodzaj wnętrza. Nie, nie chcę. Siedzenia. Te by sobie mogły dostać. Klatka. To fajnie by było zobaczyć z zewnątrz tą klatkę. W sumie i tak... Dobra, dajmy tą najlepszą. Wzmocniona. I dobra, no to teraz lecimy z całym tuningiem. Dobra, pancerza na razie nie daję. Hamulce, zderzaki jest silnik. Blok silnika. Szczerze mówiąc, zostawiłbym ten, bo tak naprawdę nie potrzebuję tej żadnej zmiany. Ulepszenia silnika. W sumie coś tutaj by można takiego dać, tylko pytanie teraz co? Taka w sumie, taka może rozpórka. Wydech, grille, reflektory, maska, wnętrze, światła, dach, progi, zawieszenie, skrzynia biegów, turbo.
No i dobra, i mamy skończone autko. Jest nice. Tam jakaś pluszawka z tęczą? Okej. Zaraz się podejdzie zobaczyć. Dobra. Zobaczmy to auto jeszcze na torze testowym. Nie, zawracam teraz gitary. No. Nieźle, dobra. Wyjedźmy stąd sobie. W ogóle opuśćmy salon. Mamy już dzień chociaż, żeby ładnie to wyglądało, czy jeszcze noc? O, już powoli się robi dzień, już jest piąta. 5:30. Mogę sobie dać jeszcze ksenony. Ale dobra. Mówię, taka trochę gangsta BMK. Gdzie gangsta? No jakaś taka mafia czy coś. Przyciemnione szyby, czarna, rzuca ten jakoś tak. Na pewno nie wyścigowa, no. O to mi chodzi. Że to nie jest taki wyścigowy samochód, tylko tak no. Podjechać, zgarnąć haracz i jechać dalej. No ale no. BMK się dość ciekawie prowadzi, nie powiem nie. Melon już do mnie pisze. Nice. Dobra, jedźmy jeszcze na jakąś fajną dzielnicę, żeby to auto w takiej lepszej jakiejś okazałości pokazać. O tych. Uszkodził mi auto, tak być nie może. Ale dobra. Czy po przyciemnieniu szyb przyciemniły też mi się światła? Fajnie. O, dobra, tutaj była fajna miejscówka w sumie. No i w sumie do takiej BM-ki, styl, strój, Teraz szukam jakiegoś fajnego, dobrego stroju. <laughs> Nie, Sebix nie. W sumie ten taki dosyć normalny, bolosty. No i taki strój do tej BMeczki. Czemu nie? No nie powiem, BMK naprawdę ładnie się prezentuje. No, sztosik. Sobie jeszcze tutaj przy niej kucnę do zdjątka. Pyk. O, proszę cię bardzo. A, już sobie zwaliłem. Ale no, nie powiem. BMeczka ładna, fajna. Więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!